Artur! Artur!
Co?
Który dzisiaj?
Czwartek.
Ale który?
21?
Wiosna się zaczyna.
Wiosna?
Wszędzie się zaczyna. Już za oknem ptoki śpiewają. My też zaraz będziemy.
Co mi śpiewa?
Ale zimno jakoś tak. I wszyscy chorzy. Tu z nosa leci, tu z gęby leci, tu z ucha, a z tego nie leci, bo nie działa. <laughs> Ale leci. I to jest oznaka gorączki.
To taka gorączka.
O, bardzo gorączka.
Gorączka?
Gorączka. Zaczynaj. Zaczynaj.
Dobra. Nie dowiesz się, jak bardzo cię kocham.
Nie dowiesz się, jak bardzo mi zależy. Kiedy mnie obejmujesz,
Dostaję gorączki, to nie do zniesienia.
Przyprawiasz mnie o gorączkę. Kiedy mnie całujesz, gorączkę, kiedy mnie przytulasz.
Gorączka wczesnym rankiem.
Gorączka przez całą noc. Słońce świeci za dnia, księżyc świeci nocą.
Ja zapalam się, kiedy mnie wołasz i wiesz dobrze, że cię potraktuję.
Przyprawiasz mnie o gorączkę. Kiedy mnie całujesz, gorączkę, kiedy mnie przytulasz. Gorączka wczesnym rankiem, gorączka przez całą noc. Wszyscy mają gorączkę, to coś, co zna każdy z was. Gorączka nie jest niczym nowym, gorączka zaczęła się dawno temu. O Jezu. Wszyscy mają gorączkę. Jeżeli macie gorączkę, subujcie, lajkujcie, udostępniajcie.
A bo to ten Romeo kochał Julię, a Julia czuła to samo.
Owszem.
Kiedy ją obejmował, mówił:
Julko, kochanie, jesteś moim żarem.
Przyprawiasz mi o gorączkę.
Kiedy się całujemy, gorączkę ognistej miłości.
Młodości.
Młodości. Gorączka, cały płonę, gorączka, tak naprawdę się spalam się. Spalam się. Spalam się jak lasy w Ameryce. Jezu, lasy w Ameryce. To zupełnie jak Kapitan Smith i Pocahontas mieli szalony romans. Kiedy jej tatuś chciał go zabić, powiedziała:
O, tatku, nie waż się, on przyprawia mnie o gorączkę. Swoimi pocałunkami.
Gorączkę, kiedy mnie przytula. Gorączka, jestem jego panią, a ty, tatku, potraktuj go dobrze.
Wysłuchaliście mojej historii. Oto wniosek, do jakiego doszłam.
Laski są stworzone, by przyprawiać cię o gorączkę, czy to według Fahrenheita, czy Celsjusza.
Przyprawiasz mnie o gorączkę, kiedy je całujesz. Gorączkę, jeśli żyjesz i się uczysz. Gorączka, aż zaczniesz skwierczeć. Cóż za uroczy sposób, by spłonąć. Cóż za uroczy sposób, by spłonąć. Cóż za uroczy sposób, by spłonąć. Cóż za uroczy sposób, by spłonąć.
Onąć, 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 onąć.
Wiesz co? Chyba musimy komuś podziękować jak zwykle. Dzisiaj ten tekst przetłumaczył dla nas
Sadajs.
Chyba Sadajs, ale ja się tam nie znam.